To jest jedna z najciekawszych rzeczy, jakie mierzyłyśmy.
To jest taki pampersik.
Ale tak się też czuję.
Hello, hello!
Hello.
Witamy Was w nowym odcinku z dziewczynami, z Asią oraz z Basią.
Hej.
<laughs> Jakbym teleturniej prowadziła. Słuchajcie, dzisiaj będziemy mierzyć sukienki wiosenne, letnie, kolorowe, przeróżne. Łącznie na 3 kanałach będzie też 12 różnych propozycji, więc w opisie znajdziecie oczywiście linki do filmów laseczek.
Mhm.
A tutaj skupimy się na Zarze, więc czeka nas sporo mierzenia. No i zobaczymy, jak to wyjdzie.
Tak, u Basi jest H&M, u mnie jest Bershka, jakby co?
Chcesz coś dodać od siebie jeszcze?
Nie.
Dzieje się.
Jakaś bomba.
Dzieje się, dzieje.
To jest XS-ka.
Słuchajcie, to jest dosyć wyjątkowa propozycja. Musimy się powymieniać. SKMK.
A jakie to jest w ogóle usztywnione.
Jakie to jest krótkie.
Z gorsetem.
Mocne.
Stwierdziłam, że trzeba trochę poszaleć i przymierzyć coś innego, prawda?
Trochę bardzo.
<laughs> Ale jak?
No dobra, to sprawdzamy. To jest jedna z najciekawszych rzeczy, jakie mierzyłyśmy.
Tak.
Powiem wam, że no muszę wspomnieć o tyle. <laughs> Oj, pokazałam co nieco, bo to jest fenomenalne.
To jest taki pampersik.
Tak, ale tak się też czuję.
<laughs> Ja też, bo wiecie co, okazało się, ja tutaj wam pokażę, że to nie jest do końca sukienka, niby tak, ale jednak jest zabezpieczenie.
U mnie niestety nie zapiłam się w biuście, bo jednak biust tutaj mam spory. Natomiast powiem wam, że to jest no, tak jakbyśmy miały zaraz na jakieś, nie wiem, imprezy jechać i tę.
Ale fajne w ogóle jest to, że ta sukienka jest taka plastyczna, że można ją sobie ustawić na boki i ona tak będzie stała.
Fajne to jest do zdjęcia.
To jest tak jak szuka się na siłę komplementu.
Przepięknie podkreśla talię. W ogóle tutaj wszystko jest usztywnione, ale nie czuję się w tym za ciasno. Czuję się tak bardzo dobrze, bardzo.
Ja też nie, super się w tym czuję. Ten top, jakby sam gorset, mogłabym mieć coś takiego spokojnie, gorzej.
To tak. Ta część jest idealna. Nie podoba mi się tylko góra, że jest tak zabudowana do góry.
A właśnie mi się to podoba, szczerze. To takie jest coś innego trochę, tak?
To może po prostu, bo u was to lepiej wygląda. U mnie na takim małym biuście już jest troszkę, troszkę gorzej.
Ciekawa jest ta propozycja, powiem wam. I można w tym biegać spokojnie.
Wygoda i klasa, dwa w jednym.
Ciekawe to jest. No ja niestety musiałabym mieć pewnie Elkę, ale chociaż nie wiem, czy Elka by była dobra.
Bo z kolei u ciebie w talii już jest dobra.
Bo no, ale kurczę, ja bym nawet dała temu szóstkę, bo jest takie ciekawe.
Powinno być u mnie za dużo.
Dzikie, ale
Nawet nie.
<laughs> Może nie mój styl, ale myślę, że mogę dać mocno ósemkę.
ciekawe.
No to ja słuchajcie, nie wiem do końca, bo to robi na mnie tak piorunujące wrażenie, ale z drugiej strony jest totalnie za krótkie, tak aż podejrzanie to wygląda u mnie, wiecie, tak.
Ale pokaż to. A, u ciebie tuż nad tyłkiem, słuchaj, to ja bym musiała mieć, no tak.
Ja czuję ten pampers tak, jak mi się tu wrzyna, ale z drugiej strony nic mi nie widać.
No.
Daję temu ocenę 7.
Okej.
Nie wiem, czy wyglądam na 7, ale
<laughs> Ale tak się
A tak się
czuję się na 7.
czujesz.
czujesz?
Zmieniamy nieco klimat.
O, bardzo fajna.
Myślę, że spoko będzie na lato. Jaki to jest skład?
Właśnie patrzę.
Wiskoza? Jakiś lyocell?
Tak, lyocell. Nie wiem, jak się wymawia.
Mhm. Też nie wiem. <laughs> Tak mówię.
Fajna, fajna, bardzo ładna, elegancko, hej.
O, jak ładnie bo ja widzę w lustrze Asię i jak Asia ją przyłożyła do siebie, to wygląda przepięknie.
Kolor śliczny.
Widzę cię w tym.
No to zaraz zobaczymy.
I chcecie już zobaczyć przegraną, także...
Skaczemy. Kolor piękny, idealny, materiał bardzo
Mhm.
Bardzo miły.
Bardzo miły.
przyjemny.
Ten dekolt jest za głęboki, ja już bym się kiepsko czuła. I jednak musiałoby być u mnie jeszcze większe zwężenie w talii. Bo na Basi ona jest za luźna.
No i też za długa, w ogóle tak widać, że jest taka...
Mhm.
Plus dekolt. Jednak widać mi tutaj biustonosz, a ona jest delikatnie przyświtująca.
Tak.
Ale ogólnie mi się ona bardzo podoba, w sensie jest taka mega w moim stylu i nawet ta zieleń mi odpowiada.
Mhm.
Kurczę, szkoda, bo ja bym sobie ją zostawiła bardziej jeszcze w talii, ale ten dekolt, kurczę, zostawiłabym ją sobie, chociaż powiem wam, że ona jest taka typowo letnia, a jest jednak na długi rękawek, więc to musiało być chyba na jakiś wieczór na przykład elegancki,
Jakbyś na przykład tak talię.
Mhm.
ale brakuje mi takiej rzeczy w szafie, więc kurczę, nie wiem, może pokombinuję jakoś trochę z tym dekoltem, bo jest to ciekawa propozycja, nie powiem.
Mhm. I w tym kolorze jest Asi po prostu przepięknie.
No, da się to dobrze zrobić.
Rękawki na przykład u mnie na styk.
U mnie w sam idealne.
U mnie takie idealne jak na mnie, <laughs> bo ja to zazwyczaj jestem przyzwyczajona, że mam właśnie takie do palców i ja zawsze lubię sobie tak naciągnąć rękawy, schować ręce, więc
Na twój standard. Mhm.
Ale ja też mam takie dłuższe i są w sam raz.
Okej, a jakbyście oceniły?
Ja bym dała nawet dziewiąteczkę. Jest to naprawdę na tle innych sukienek, które dzisiaj mierzyłyśmy, jest to ciekawa propozycja.
Mm.
na mnie nie wygląda za dobrze, więc daję czwóreczkę.
O.
Okej, to ja daję 7, ale przede wszystkim ze względu na jej jakby jakość i komfort, bo jest mi w niej bardzo wygodnie i uważam, że to jest propozycja, na którą warto zwrócić uwagę, niekoniecznie dla mnie, ale na przykład dla Asi już wiecie.
Mhm.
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 Dzisiaj wyjątkowo kolorowo. Wyjątkowo jak na mnie.
No.
No kurde, różowy, zielony, pomarańczowy,
Wszystko kolorowe.
O, akurat złapałam swój rozmiar.
szalejesz, Kasia, ale super, bo tak na wiosnę, lato idealnie.
Taka maxi.
Moim zdaniem jest piękna,
Kolorki.
Mhm.
natomiast też sztuczna. No dobra, to słuchajcie, może przymierzymy i będziemy wtedy omawiały.
Tak.
Pewnie.
To wskakujemy.
<laughs> Jak to?
Ja się czuję jak w worku, ale widzę, że Basia ma podobny efekt.
Tak, ja też. Dlatego, że u mnie w ogóle tutaj nie podkreśla ta sukienka talii, tylko tak odstaje.
Mhm.
Plus robi się taki bąbel na plecach, bardzo niefajny. Ja nie lubię tego w sukienkach, źle to wygląda.
Mhm.
Natomiast na Kasi. Kasi układa się to perfekto.
Super.
Ale wiecie co, ja często noszę sukienki tego typu, bo uważam, że po prostu to jest dla mnie dobry krój, czy nawet z jakimś rozcięciem, mam w sumie ich sporo.
Mhm.
Ten dekolt jest przepiękny i góra. Myślę, że u każdej z nas niżej gdzieś tam ten materiał przestaje się tak dopasowywać.
Mm. Gorzej. Kolor jest piękny, ale kurczę.
Góra? I góra jest przepiękna, tu mi się bardzo podoba, jak to się układa. I jeszcze dodam, że teraz z Kasią mamy ten sam rozmiar, bo tutaj jest troszeczkę mniejsza rozmiarówka i mamy eski.
Mhm. Więc to jest też ta różnica, bo jednak ja jestem trochę większa od Basi, więc dlatego to tak wygląda, ale minus duży po pierwsze za materiał, a po drugie za to, jak ta sukienka prześwituje, bo jak patrzę w lustro, to naprawdę dużo widać.
Mhm. Kurczę, Ja bym dała czwóreczkę, no bo i jakość, i no tutaj jak na mnie leży, krój tutaj u góry piękny, kolor piękny, no ale tyle mogę dać.
W sumie też 4. Dlatego, że odstaję Natalii i bardzo odstaję tu, więc jakby no, to już od razu mi ją skreśla.
Okej, no to ja bym dała 6, ale tylko ze względu jakby na to, jak na mnie leży, ale minusy, o których wspomniałam, dalej jakby występują i są jakąś tam przeszkodą w zamówieniu tej rzeczy.
To jest jakaś droga propozycja, widzę, 200 zł.
Kurde, jakie tutaj Kasia, takie balowe trochę.
Ulala.
Bufki takie.
Ostatnio oglądałam taki jeden serial, który, wiecie, natchnął mnie do zrobienia takich zakupów balowych.
Chyba już wiem, który.
No dobra, to sprawdzamy. I od czego tu zacząć?
Ja się czuję, jakbym pożyczyła od jakiejś młodszej siostry sukienkę po prostu, ale ma kieszenie. To też jest chyba plus i moda.
O kurde, faktycznie.
Ale serio, czuję się, jakby mnie tak tutaj coś wciągało do środka. Tutaj po prostu jest wszystko takie ściśnięte. Ja mam jeszcze stanik, więc wiadomo, że to wygląda średnio, ale serio mam takie ograniczone ruchy tutaj.
Ciasne.
Ta sukienka już nie ma na przykład tych majtek, więc trzeba uważać.
Majteczek.
Ale powiem wam, że na przykład bardzo podoba mi się ta góra, w sensie krój, gdyby nie to, że rękawy są jak od młodszej siostry u mnie.
Tak, mi też. A właśnie u mnie rękawy są tak na styk idealnie. Góra mi się bardzo podoba, chociaż tutaj dosyć mocno ściska.
Bardzo ładnie.
Ale to <laughs> jest takie brzydkie w ogóle.
Dziwne.
To bierze to tak na bok, tutaj znowu wszystko się ustawia. Nie wiem, jak to ułożyć.
Ale też mam takie poczucie, że ta sukienka jest trochę smutna.
Tak, taka...
Tak smutno.
Czy poszłabym w niej na bal? No nie wiem.
Nie. No jest. W ogóle mi się ten dół bardzo nie podoba, więc ja od razu jestem na nie.
Mi się nakojarzy, nie wiem, tak czasy gimnazjalne. Wtedy miałam dosyć podobną na gimnazjalny bal.
No, ten materiał.
Ja mi się szczerze podoba, jak Basia w tym wygląda, jak teraz zobaczyłam.
No nie wiem.
Na przykład może nie do tych butów, ale do czarnych szpilek.
Nie wiem, jakoś tak ja nie jestem pewna.
Ja też nie. <laughs> Ale cieszę się, że ci się podoba. Jak wyglądam?
To ceny, dziewczyny, no co nam zostało?
No nie wiem,
Nic
No dla mnie
no tak
więcej.
4.
4,5 nawet może.
To ja daję 5.
Okej.
Okej.
I tak, moi drodzy, to już były wszystkie propozycje, jakie przygotowałyśmy. Wpadajcie do dziewczyn na kolejne części. No i małe ogłoszenie parafialne.
Założyłam swoją markę z jedwabnymi rzeczami, także serdecznie zapraszam, bo już można kupić. Także zapraszam na stronę.
Tak, linki macie w opisie, koniecznie wpadajcie. Ja robiłam zdjęcia, więc widziałam te wszystkie rzeczy, są świetne.
Więc będzie pięknie, jest pięknie.
Będą przepiękne. Ja użyczałam włosów.
Basia była modelką włosów, więc słuchajcie, jesteśmy zaangażowane, no i wbijajcie wspierać Aszunię. A teraz już się z wami żegnamy, więc do zobaczenia niedługo w kolejnym filmie. Pa!
Pa!